O czytaniu i książkach będziemy dzisiaj rozmawiać, bo za nami Międzynarodowy Dzień Książki dla Dzieci, a 23 kwietnia obchodzimy Światowy Dzień Książki. Czy czytanie noworodkowi albo wcześniakowi, który trafił do inkubatora, ma sens? Co daje dziecku kontakt z książką od najmłodszych lat? O tym dzisiaj w programie. Poznamy także Maję, podopieczną Fundacji Polsat, która zmaga się ze spektrum autyzmu i bardzo liczy na Państwa pomoc, na Państwa wsparcie. A w naszym studiu jest już Małgorzata Socha, z którą za chwilę o czytaniu dzieciom porozmawiam. To zaczynamy. Bartosz Kwiatek, dzień dobry. To jest program Fundacji Polsat. Jesteśmy dla dzieci.
W święta tego roku było masakrycznie. Masakrycznie, myśmy nie mieli nic, praktycznie nie mieliśmy Wigilii, nie mieliśmy nic, bo baliśmy się, co będzie.
Jak jej czytam, to tak naprawdę wtedy czuję się chyba to rodzicielstwo. To, że jestem jej mamą.
Małgorzata Socha, aktorka i mama czytająca dzieciom jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
No to co czytasz?
Wiesz co, czytamy wszystko, co jest literaturą dziecięcą, w zależności od wieku, bo mam trójkę dzieci i to jest naprawdę duży rozstrzał. Czytamy wiersze, czytamy prozę, czasem zdarza mi się też czytać im moje scenariusze i to jest dla nich też wielka frajda.
Powiedziałaś, że masz dzieci w różnym wieku i teraz na jakim etapie ich życia wprowadzałaś w ogóle książki?
Tak naprawdę na początku to oglądaliśmy książki i to było takie wprowadzenie, że oglądaliśmy książki i ja opowiadałam, co widzę na obrazku. Próbowałam ich też uczyć się tego, żeby się mogły skupić i żeby szukały jakichś szczegółów, które gdzieś by naszą historię popchnęły dalej. To był też właśnie taki moment, że było można zagadać, porozmawiać i sprowokować do takiej rozmowy z dzieckiem.
Czyli książka łączy, to jest też budowanie takiego porozumienia między wami i historii, którą omawiacie.
Absolutnie.
Jakie emocje wam towarzyszą?
Wiesz co, to są zawsze dobre emocje, bo czytanie to są dobre emocje i też uczymy takich dobrych emocji. Oczywiście różne są historie, które czytamy, bo one mogą być pełne śmiechu i łez, ale ostatecznie jakby to jest chyba budowanie takich fundamentów emocjonalnych, które zostają z nami na dłużej. Dla mamy jest to budowanie bliskości, W ten sposób uczenia też empatii i takiej chwili, którą możemy spędzić sam na sam z dzieckiem, patrz u mnie z dziećmi. Ale jest to też nieocenione w dzisiejszych czasach, kiedy ten świat tak pędzi, technologia też, która z każdej strony nas atakuje, tak naprawdę to jest świetny moment, żeby móc się wyciszyć i tak naprawdę przekazać też dziecku wartości, które my mamy i chcemy, żeby nasze dzieci tak samo je posiadły. Dla dziecka wydaje mi się z kolei, że to jest niesamowity taki moment, kiedy otwiera się przed nimi taka brama wyobraźni. Poznają nowe, nieodkryte lądy i tak naprawdę nieważne trochę jest to, co mama czyta. Abstrahując oczywiście, bo oczywiście dziecko też się uczy, uczy się też przy tym oczywiście słownictwa i rozumienia świata, ale ważna jest ta bliskość, ten tembr głosu, zapach i ta chwila, która myślę, że pozostaje z dziećmi na zawsze, bo ja pamiętam, jak moja mama mi czytała bajki na dobranoc czy książki.
Czyli możesz powiedzieć w zasadzie, że ta książka, bo pamiętasz to też mamę, która tobie czytała, książka pomaga dziecku wejść w życie.
Absolutnie. I to jest też bardzo istotne, jakie książki wybieramy dzieciom, bo ważne, żeby ta literatura, czy te historyjki proste, <laughs> czy nawet na początku zaczynamy od tych obrazków, żeby były dostosowane do wieku dziecka, do jego percepcji, żeby też mogło to zrozumieć. Dziecko się uczy słownictwa, później całych związków frazeologicznych, zapamiętuje fakty. I to jest niesamowite, bo my też no, tworzymy, lepimy tego człowieka. No ale ważne, żeby mieć ten czas, tą chwilę. Nawet te parę minut wieczorem daje wielką satysfakcję. Ostatecznie jest też tak, że wszyscy razem zasypiamy, <laughs> ale to też jest cudowne, bo kocham to.
Ale to zdrowe, bo zasypiacie z książkami na książce, a nie na przykład z komórką czy komputerem.
Tak. Tak. Więc jesteśmy wtedy wszyscy <laughs> wyciszeni, wtuleni w siebie i no i to są takie chwile, które będą ze mną na długo, pewnie na zawsze. Widzisz, ja już o tym mówię, już mam łzy w oczach.
No widzę, wzrusza cię to, to są po prostu wasze intymne, piękne chwile, które razem spędzacie z książkami.
Tak. Tak, to prawda. Mhm.
To zdradź jeszcze na koniec, muszę o te scenariusze pytać, że to też one bywają <laughs> lekturą to przyjaciółek, między innymi znanych i lubianych.
Tak. <laughs> Tak, oczywiście moja córka Zosia ma już 12 lat, więc czasem nam się nawet na rolę zdarza przeczytać coś, bo jest bardzo ciekawa i wtedy maluchy się przysłuchują. Ale co jest też fajnego, że dzieci rosną i wtedy nawet nam pomagają, bo rzeczywiście jest też tak, że widzę, jak Na przykład Zosia mnie wyręcza, na przykład weźmie na przykład Basię i z Basią coś poczyta, a ja mam wtedy czas taki, żeby poczytać coś Stasiowi, coś taką literaturę bardziej chłopieńcą i to jest też super, bo ja widzę, że dziewczyny między sobą też budują taką fajną więź i ta starsza siostra urasta naprawdę do takiej przewodniczki, z czego jestem bardzo z niej dumna, przyznam szczerze.
I rodzinnie udowadniacie, że czytanie jest zaraźliwe. Absolutnie.
Tak, tak, bo to chyba o to chodzi i że z tego się nie wyrasta, wręcz przeciwnie. <laughs> Z tym się cudownie starzeję. Pozdrawiam wszystkie mamy i nie tylko.
No to ja mogę tylko powiedzieć, super mama Małgorzata Socha, która czyta i aktorka.
A tam. <laughs>
I dziękuję za tę mądrą rozmowę i spotkanie.
Dziękuję wszystkim.
Wszystkiego dobrego. A u nas już teraz odpowiedź na pytanie, czy czytanie noworodkowi albo wcześniakowi, który trafił do inkubatora, ma sens.
Cichuteńko na paluszkach przyszli goście do maluszka. Dziadziuś, babcia, kuzyneczka zaglądają do łóżeczka. Jak jej czytam, to tak naprawdę wtedy czuję się chyba to rodzicielstwo. To, że jestem jej mamą.
Bardzo często jest tak, że rodzice przychodzą na nasz oddział i nie bardzo wiedzą, jak się zachować, nie bardzo wiedzą, co będzie z ich dzieckiem. My też nie potrafimy powiedzieć, czy dziecko przeżyje, jak się będzie rozwijać. W związku z tym, żeby ich troszkę uspokoić, żeby im powiedzieć, słuchajcie, będzie wszystko dobrze, proponujemy czytanie książki.
Moja córeczka Mija urodziła się w 26 tygodniu i ważyła 840 gram. Odkąd Mija się urodziła, odwiedzamy ją codziennie. Pierwsze wizyty były najtrudniejsze, więc ta pierwsza czytanka to był troszeczkę taki powrót do normalności. Jak siedzimy i czytamy, i mam wrażenie, że ona po prostu słucha.
Dawniej uważano, że noworodki, wcześniaki zwłaszcza, nie widzą, nie słyszą i nie czują. To jest oczywiście nieprawda. To dziecko, które jest w inkubatorze, przede wszystkim słyszy tembr głosu, słyszy rytmiczność, słyszy ton i słyszy harmonię tego. Widzimy, jak mamy, które przychodzą do swoich dzieci, zaczynają czytać powolutku książeczkę, jak dzieci się uspokajają, jak akcja serca spada do prawidłowych wartości, jak widać, że dziecko jest w komforcie.
Mam takie poczucie, że między nami, przez to, że mnie poznaje, Rodzi się więź. Przyjemnie iść wiosną na łączkę. Najlepiej z mamusią za rączkę. Zajączkom przyglądać się z dala i w trawie udawać krasnala.
Akurat byłam przy porodzie tego dziecka, to był szok dla wszystkich. I potem właśnie mama czyta bajki i sobie wyobraża, jak z tą córką za chwileczkę pójdzie na łąkę, chwyci ją za rękę.
Pracuję bardzo długo w zawodzie, bo 30 parę lat. To muszę powiedzieć, że dla mnie to jest niesamowita chwila, jak widzę i wchodzę, że rodzice siedzą przy inkubatorach i czytają książeczki. To ja zawsze mówię, że to jest miód na moje serce i chciałabym, żeby tak zawsze pozostało.
Ma na głowie śmieszny puszek.
Przyznają Państwo, że niezwykłe emocje towarzyszyły bohaterom tego reportażu. Grzegorz Jankowicz razem ze mną, dyrektor Instytutu Książki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I od tych emocji chcę zacząć, bo to niesamowite, dlatego że pokazujemy, jak ważna jest i niezwykła książka na oddziale szpitalnym, a skierowana do tych maleńkich, najmłodszych i najsłabszych.
Uśmiecham się dlatego, że zazwyczaj jestem po drugiej stronie tego procesu, to znaczy organizujemy wszystko, żeby te książki, żeby instruktaże dotyczące lektury dla najmłodszych trafiły na oddziały porodowe i żeby rodzice, żeby opiekunowie mogli z nich skorzystać. Rzadko zdarza mi się widzieć emocje, które wywołujemy tą akcją, więc proszę wybaczyć też, że tak reaguję. To jest niezwykle ważne. Wszystkie badania wskazują na to, że czytanie najmłodszym od pierwszych chwil, a tak jak w tym wypadku nawet wcześniej, jeszcze w trakcie ciąży, ma absolutnie fantastyczny wpływ na rozwój dziecka. I poznawczy, i emocjonalny. Po prostu pozwala mu się lepiej rozwijać.
A chodzi o akcję Mała Książka, Wielki Człowiek. To właśnie z tego doświadczenia, z tych badań także zrodził się pomysł, aby coś takiego zorganizować?
Tak, to jest tak, że ten pomysł narodził się wiele lat temu. On został podjęty, zainicjowany w 2017 roku. Natomiast refleksje na temat tego, jak systemowo upowszechniać czytanie wśród najmłodszych, one pojawiły się już dużo wcześniej. Pewnie pan się z tym spotkał, że jak ktoś, kto czyta, spotyka kogoś, kto nie czyta, zaraz zaczyna mówić o tym, że no jak możesz, powinieneś czytać, powinnaś czytać. Moim zdaniem to nie ma sensu. Ci, którzy czytają, ci, którzy kochają lekturę, Powinni tym, którzy nie czytają, pomóc, wprowadzić ich po prostu do tego obszaru.
No to idziemy dalej. Mamy już wcześniactwo za sobą, noworodki za sobą i czytamy dalej. Dzieci rosną.
Dzieci rosną. Mamy też program dla przedszkolaków. Staramy się zachęcić rodziców, żeby zabrali dziecko do biblioteki i żeby w tej bibliotece odebrało ono po pierwsze książkę, a po drugie kartę biblioteczną, żeby stało się po prostu małym czytelnikiem, małą czytelniczką.
To skoro mowa o przedszkolakach, mamy na to dowody.
Wielu przedszkolaków w ogóle nie ma pojęcia, skąd biorą się książki. Kiedy przychodzę na dywan i przynoszę kolejną książkę, to mówią: ciociu, a skąd masz tę książkę? Wypożyczyłam ją dla was w bibliotece albo mam ją z księgarni. Więc dobrze jest zabierać dzieci, pokazywać im, że są takie miejsca jak biblioteki, zakładać kartę biblioteczną. Dla dzieci to jest rodzaj przygody. I teraz taki mały człowiek ma usiąść z nami do czytania. Mamy taki plan, ale przecież jemu po prostu wszystko chodzi. Więc wykorzystajmy to, że mu wszystko chodzi. Włączmy muzykę i zacznijmy od tego, że te krasnoludki tańczą, że te tygrysy się ruszają. Zróbmy coś z dzieckiem. Czapeczka od razu się przekrzywiła. Zakładamy czapkę i ta czapka nam się przekrzywia. Jak zachęcać przedszkolaki do czytania? To, co ja robię najczęściej, to ja się dziwię. I zachęcam też do tego, żeby się dziwić. I Państwo też. Jeśli możecie, bądźcie zdziwieni. O, co to za książka? O, co to za krasnoludek? To zdziwienie sprawia, że nagle zaczynamy się uczyć.
Ja z książek się nauczyłem tego, że zdobywa się więcej myśli.
Mama i tata, słuchajcie, bardzo się martwili. Nawet poszli z nim do doktora. Doktor popukał, no to pukamy w podłogę. Dobrze, tam popukajcie. Czytamy też w taki sposób, który jest interesujący dla dziecka. Niekoniecznie jednym monotonnym głosem. Pozwólmy dzieciom w trakcie czytania zrobić to, co bohater. Czyli jeśli on podskoczył, to my podskakujemy. Jeśli on powiedział ojoj, to powiedzmy ojoj. Mama powiedziała, co zazwyczaj mama mówi, jak się coś takiego wydarzy? Ojej, ojej. Kampania Mała Książka, Wielki Człowiek to zachęta do tego, żeby mali ludzie wzięli książki i po prostu zaczęli czytać. Ale oni tego nie zrobią bez rodziców. I oni tego nie zrobią bez państwa, bez babci, dziadków, cioci, wujków, bo tak naprawdę, żeby wychować małego człowieka, potrzeba jest cała wioska. I żeby poczytać książki, potrzebna jest cała rodzina.
Myślę, że udowadniamy, że kontakt z książką od najmłodszych lat, od początku życia ma same zalety. No ale pytanie, jak ta książka ma wygrać z tymi pokusami, jakimi są komputer, tablet, komórka?
To jest takie samo narzędzie jak te wszystkie, które pan wymienił. I teraz pytanie, czy my jesteśmy w stanie z nich zrezygnować, kiedy jesteśmy z naszym dzieckiem? Jeśli tak, to już jest połowa sukcesu. Dlatego, że jeśli dziecko będzie widzieć nas z książką, a nie z telefonem w ręce, to na pewno ta równowaga zostanie ustanowiona. Ale nie powinniśmy walczyć z tym w ten sposób, że czegoś zakazujemy, a coś innego przedstawiamy jako całkowicie dobre. To jest ruch cywilizacyjny, mamy już inne zabawki, mamy inne instrumenty, dzieci także. Powinniśmy raczej dążyć do tego, żeby one widziały książkę wśród innych instrumentów, z których na co dzień korzystamy, jako ważną. A to zależy od nas, od dorosłych, którzy tę wagę, to znaczenie, ten sens mogą zaprezentować.
A jak zachęcić, myślę sobie, dziecko albo zbuntowanego nastolatka, a może odłożyć ten tablet i telefon i wziąć do ręki książkę, albo zrezygnować z części czasu spędzanego z elektroniką na rzecz tej książki?
Może się okazać, że ta młoda osoba, mająca swój świat już, swoje oczekiwania, swoje wyobrażenie o tym, co powinno się robić, a czego nie, nie będzie chciała tak po prostu wspólnie poczytać. Podsuńmy jej książkę, zostawmy ją w jakimś widocznym miejscu. Zobaczymy, co się wydarzy. Może a nuż ta osoba sięgnie po tę książkę, a potem będzie możliwa rozmowa. Tylko musimy ją najpierw sami przeczytać.
Nie znajduję żadnego uzasadnienia dla nieczytania książek i bardzo dziękuję za rozmowę i to spotkanie z książkami. A my już za chwilę poznamy Maję, naszą podopieczną, która zmaga się ze spektrum autyzmu, ale jeszcze wcześniej zajrzyjmy do naszych mediów społecznościowych. 2 kwietnia obchodziliśmy Światowy Dzień Świadomości Autyzmu. Naszym podopiecznym z tym spektrum życzymy samych radosnych chwil, postępów w terapii i dużo uśmiechu. A przed nami Dzień Ziemi. Podpowiadamy więc, jak zadbać o naszą planetę i prawidłowo segregować śmieci. Do którego kosza wyrzucić chusteczki higieniczne?
Jeśli to są ubrudzone chusteczki, no to to już nie jest papier. Podobnie zresztą z pudełkiem od pizzy, które na przykład jest zatłuszczone, no też nie powinno już trafić do papieru, ale do odpadów zmieszanych.
Trwa ostatni miesiąc rozliczeń podatkowych. Będziemy wdzięczni za pamięć o Fundacji Polsat, bo razem możemy więcej.
Rozlicz się sercem i przekaż swoje 1,5% na podopiecznych Fundacji Polsat. Pamiętaj, że dobro zawsze wraca.
Za nami Światowy Dzień Świadomości Autyzmu, a my teraz poznamy Maję, podopieczną Fundacji Polsat, która zmaga się z tym problemem i liczy na Państwa wsparcie.
W święta tego roku było masakrycznie. Masakrycznie myśmy nie mieli nic, praktycznie nie mieliśmy Wigilii, nie mieliśmy nic, bo baliśmy się, co będzie, tak? Nieraz bywały sytuacje, że Maja mnie ugryzła, poszarpała bluzkę, w nocy wyskoczyła ze wrzaskiem do siostry, która spała i zaczęła ją tam szarpać, myśmy ją powstrzymywali. No, ona potrafiła z nerwów, jak byliśmy na działce, zjeść piasek, zjeść różne rzeczy, zjeść ziemię. Trzeba było ją pilnować. No, taki jest autyzm, zawsze słyszysz. Maja nie mówi. Nie umiemy dotrzeć do tego dziecka, żeby pomóc jej mówić. I wróciliśmy do pieluchy. Kiedy ja się chciałam dowiedzieć, o co chodzi, jak ci pomóc. Nie wiadomo, nie wiesz, co masz zrobić. Plik dokumentacji jest coraz większy, tak? Może tu, może tam, może gdzieś tam. Nie wiesz, naprawdę nie wiesz. Zrezygnowaliśmy ze wszystkich leków psychiatrycznych, które dostawała do tej pory, które miały nam pomóc i miały ją wyciszyć. Wiemy tyle, że Maja potrzebuje posłuchać ją. Wiemy tyle, że trzeba jej jakby dać przestrzeń. Zrozumieliśmy, że to są jej potrzeby, a nie agresja. Że to dziecko krzyczało, że ma taką potrzebę, że inaczej nie może. I wiecie, że się zdarzyły cuda? Ja chcę, żeby to dziecko miało dzieciństwo, żeby to dziecko mogło być szczęśliwe i uśmiechnięte. Jeśli pomożemy Mai, to jestem w stanie zrobić dużo, jestem w stanie pracować i poradzimy sobie jako rodzina.
Mogą Państwo pomóc Mai i to w bardzo prosty sposób. Wchodzimy na stronę wspieram.fundacjapolsat.pl. Tam odnajdujemy specjalne subkonto Mai Pawłowskiej i wpłacamy pieniądze. Ale pamiętajmy też o tym, aby rozliczyć się sercem. Tak, bo teraz ten czas rozliczeń z fiskusem i 1,5% podatku możemy przekazać podopiecznym Fundacji Polsat. A już za tydzień zabiorę Państwa do szkoły, ale nie będziemy na lekcji. Pójdziemy do szkolnej stołówki i kuchni i o zdrowym jedzeniu w szkole porozmawiamy. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.